Agnieszka Holland wściekła na TVP. Nasi prawnicy się tym zajmują. Do kin wchodzi najnowsze dzieło Agnieszki Holland Zielona Granica. Film budzi ogromne emocje i jest odsądzany od czci i wiary przez polityków obozu władzy, choć nawet go nie oglądali. A przynajmniej nie w całości, bo w TVP pokazano przedpremierowe nagranie fragmentu filmu, opatrując go druzgoczącym komentarzem. Co na to reżyserka? W krótkiej rozmowie z Faktem dosadnie wyraziła to, co o tym wszystkim myśli. Minister Sprawiedliwości Zbigniew Ziobro porównał film do nazistowskiej propagandy, a minister edukacji Przemysław Czarnek stwierdził, że reżyserka Agnieszka Holland nie ma prawa nazywać się Polką. Najmocniej jednak skrytykował film prezydent Andrzej Duda, cytując hasło z czasów hitlerowskiej okupacji „Tylko świnie siedzą w kinie", krytykując w ten sposób także widzów, którzy zechcą zobaczyć film Zielona Granica. Co znamienne, żaden z wymienionych polityków nie oglądał filmu w całości. W TVP pokazano fragment Zielonej Granicy. Legalnie? 19 września 2023 roku, na dzień przed polską premierą filmu, TVP pokazała jego fragment. Wyemitowano m.in. scenę, jak polscy mundurowi przerzucają przez druty graniczne ciężarną uchodźczynię. Natychmiast zareagował minister Ziobro, który określił obraz paszkwilem szkalującym polski mundur. Jak doszło do tego, że ktoś przekazał film Agnieszki Holland Zielona Granica TVP? Centrum Informacji TVP poinformowało, że fragmenty nagrania pochodziły z wiarygodnego źródła, które chronimy. Osoba ta postanowiła w ten sposób wyrazić swój sprzeciw wobec szkalowania Straży Granicznej poza granicami naszego kraju. Z uwagi na ważny interes społeczny i ochronę dobrego imienia Straży Granicznej wyemitowano te fragmenty, można przeczytać w oświadczeniu. Teraz okazuje się, że MSWiA chce poprzedzić film specjalnie przygotowanym spotem. Nasz krótki spot pokazuje kontekst operacji hybrydowej, przebieg tej operacji i rozwiązanie, które wprowadziliśmy, aby zagwarantować bezpieczeństwo polskiego państwa, przekazał wiceszef MSWiA Błażej Poboży podczas briefingu prasowego.
Agnieszka Holland o atmosferze wokół Zielonej Granicy w TVP. Agnieszka Holland nie może wyjść ze zdumienia, że jej film wywołał tak nerwowe i nieprzyjemne reakcje wśród rządzących. Takich cięgów nie zebrał żaden z jej wcześniejszych filmów, nawet Pokot, który też był krytykowany przez sfery rządowe. Dużo niebywałych rzeczy się dzieje, prawda? Ze strony organów państwa także. A jeśli chodzi o pokazanie fragmentu Zielonej Granicy w TVP, trudno jest mi to komentować. Nasi prawnicy się tym zajmują. To jest po prostu zwykła kradzież, powiedziała Faktowi Agnieszka Holland. Reżyserka mówi wprost, że bardzo źle znosi nagonkę na jej najnowsze dzieło. W żadnym demokratycznym kraju coś takiego nie miało nigdy miejsca. Chyba że w najgorszych czasach stalinowskich albo w 1968 roku. To jest to po prostu coś niespotykanego. Źle to znoszę, ponieważ tak tego typu nienawiść idąca z góry nakręca innych ludzi i człowiek nie wie, co może się stać, prawda? Ale kto sieje wiatr, ten zbiera burzę, podkreśla Agnieszka Holland.